Zamek rycerski w Strzmielach zbudowany był na nizinie, na północ od obecnej wsi. Na początku drugiej połowy trzynastego wieku Jan Bork, syn kasztelana kołobrzeskiego, założył warowną siedzibę złożoną z dwóch członów otoczonych wałami. Na właściwym gródku Borkowie zbudowali na początku czternastego wieku murowany zamek, zniszczony już w roku tysiąc trzysta trzydziestym ósmym przez księcia Wołogoskiego. Nowy zamek zbudowano na niewielkim wzniesieniu w pobliżu miejscowości Strzmiele, które w średniowieczu uzyskały prawa miejskie. Zamek ten również został zniszczony w końcu czternastego wieku przez Krzyżaków. Zamek Borków to prawdopodobnie typowy zamek rycerski, składający się z domu mieszkalnego, dziedzińca zamkowego, otoczonego murem obronnym z bramą bronioną przez wieżę bramną.
Najsłynniejszym panem zamku ze Strzmiela był Maćko Bork. W całej Europie zdobył sobie sławę rycerza rozbójnika. Wraz z czterdziestu zbrojnymi trzynastego grudnia tysiąc trzysta osiemdziesiątego ósmego roku napadł na księcia geldryjskiego Wilhelma jadącego do Krzyżaków, porwał go dla okupu i uwięził. Ten czyn, jak i poturbowanie krzyżackiego komtura z Czech Johanna Muelheima spowodowały, że wielki mistrz Konrad von Jungingen z udziałem książąt pomorskich dokonują najazdu na zamek i Strzmiele w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku. Zamek i miasto zostają zdobyte i zniszczone. Sam Maćko z rodziną ratują się, uciekając z szturmowanego zamku tajnym podziemnym przejściem, którego wyjście było daleko od zamku. W odwecie za najazd, w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym trzecim roku Maćko Bork zorganizował zbrojną wyprawę na tereny państwa krzyżackiego.
Borkowie w herbie rodowym mieli dwa wilki, dlatego też zamek Maćka Borka w Strzmielach nazywano Wilczym Gniazdem.
Na przestrzeni lat pomorski ród Borków germanizował się już w państwie pruskim, a potem w cesarstwie niemieckim stał się jednym z najstarszych rodów szlacheckich. Istnieje do dzisiaj pod zniemczoną nazwą von Borcke.
Zamek Borków nie przetrwał do naszych czasów, pozostały po nim porozrzucane kamienie i zapewne relikty fundamentów. Po roku tysiąc siedemset czternastym nowy już właściciel Strzmieli, Adrian Bernard von Edling, któremu Borkowie sprzedali wieś, na miejscu zamku Wilcze Gniazdo, wzniósł dwór, istniejący do dzisiaj. W tysiąc siedemset czterdziestym drugim roku właścicielem dworu i Strzmieli stał się Jan Fryderyk Loeper. Właścicielami dworu Leperowie byli do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Obecnie mieści się w nim ekspozytura Archiwum Państwowego w Szczecinie.